Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Mamy troszkę jedzonka, ale co, co to jest? Jedna taka miseczka. Sporo mam w domu tego, także muszę poprzynosić. Zobaczymy od razu, czy jest jakieś jajko. O, właśnie teraz nie będę wiedział, bo nowe dałem. Nie, raczej nie ma. Trzeba by było, wiecie, markerem permanentnym, bo ten ołówek to nie widać go tak łatwo. Nie, na pewno nie ma. Dobra. One są za małe. Jak na nioski? A dlaczego nioski? Wczoraj widzieliście już. Dobra, zajrzymy, czy dalej sobie siedzi w nowym miejscu. Zupa, zupa. Ślicznie. O, jakie ciepluśkie jaja. Suwaj pod siebie. No ale to, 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 to nie musi nagrzewać ona. Ważne, żeby te, które dostanie, się zrobi głębokie gniazdo jak karzełce i będzie siedziała. <laughs> Tylko karzełka to nie wysiedziała nic. Inkubator za nią. Yy, dobra, nie wiem, co jej mogę dać. Chyba nic z tego. Przyniosę co innego dla kwoki. Chociaż arbuz byłby dobry, ale nie wiem, czy ona zje. Możemy dać kawałek. Będzie dobry, bo ona się schłodzi trochę. Dzisiaj podłoży jajka najwyżej. Ej, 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 mądrale. Już mi poszły. Widzicie, jak to jest robota z nimi? Codziennie. <laughs> Codziennie oglądacie jak ten. Dobra, damy im arbuza. O, jak uwielbiają. No wiadomo. A jeszcze jak będą z ogródka arbuzy, to wtedy będziecie jadli. Aż się będą... Chyba będą ogony wypadać wam. Kurde. Dobra, macie? Musicie się nauczyć. Kwoczka. Ona zacznie dziubać, to ładnie pokaże, że... Ej! No ale depczesz tego maluszka. Ile ich jest? Cztery. O, widzicie? Smakuje arbuzik. <laughs> Czego tylko trzy? Cztery. Pokaż, gdzie jest jeszcze jeden. Kurczę. Muszę poszukać aż. A nie, nie czekajcie, jest cztery. A nie, dobra. Ukrył się pod nią chyba. Albo za nią. Całe szczęście. Powiem wam, że wczoraj sobie szerszeń latał. W tej ostatniej klatce. <laughs> Głośny skurczybyk. Te siedzą. Właściwie można było je wypuścić o tam. Kurde, jakie mokre te silki. Właśnie miałem mówić, że dopadły deszcze nas. No dobra, otworzę to. No i tak. Dla kogutów cukinka. I teraz już trzeba wprowadzać ziemniaki, no bo trzeba je podtyć. Dobra, a to damy najwyżej laty.
Ładnie. Widzę, że jeszcze zostało. O, jak ta wygląda fajnie z tym czubem. I ta? No patrzcie, ona już nawet tak dorównuje rozmiarem, a wydawała się zawsze być taka mniejsza. Ale ona jest starsza, najstarsza tutaj jest z tych niosek całych. Koguty jedynie starsze, pewnie ten też, nie? Karzełkowi zaczynają rosnąć, wiecie, ostrogi. On jest ode mnie, znaczy on jest ze mną od pisklaczka wychowany. O, patrzcie, stała kwoka, tak kwoczy. Będzie trzeba jej chyba zasłonić tam jakimś tym kartonem czy czymś, żeby ona nie widziała ich, to rozpraszają ją. Dobra. Chyba teraz nic nie nagrywam, bo nie ma co. A tylko muszę te drzwiczki zostawić, żeby nie uciekały. No i nakarmić, wiadomo, zwierzątko. No a więc na razie tym nie sypię. Królik dostał. Te dostały. Patrzcie. Czy to znaczy, że chciał deptać? I to kogut? Możliwe. Nie wykluczałbym takiej opcji. Dobra. Także ja na razie zmykam na lekcję. No i później będę się do was odzywał. Witam ponownie was. E, kurczę, powiem wam, jak widzicie i pewnie słyszycie, deszcz niestety pada. Leciutko, ale to jest tak. Jest okres, kiedy wcale nie pada, kiedy pada tak jak teraz i kiedy leje. Także no. Ale ciekawy jestem, wiecie, jak gleba. Ale też przyszedłem zobaczyć, jak yy, kukurydza i patrzcie, jak pięknie rośnie. Tak jak trzeba. Ślicznie. O, widać, że jest wszędzie full pokiełkowana, full nasiona wykiełkowały. Czyli, no, wiem, wysoka kiełkowalność, tak. Słoneczniki też ślicznie, tylko tutaj perz rośnie, ale to jak one tylko podrosną i ta kukurydza, to wszystko będę się starał ściółkować od razu. Co tu się będzie dało. Truskaweczki, to już wam pokazywałem ostatnio, wczoraj nawet pewnie codziennie. Ślicznie rosną. No ale kukurydza bardzo dobrze, tak jak trzeba. No i ziemniaki też już tutaj coś tam wyrasta. Cebulki te, co mówiłem, się przyjęły. A na te wszystkie inne wschody trzeba trochę poczekać. No i co, tylko niech przestanie padać, to tutaj jeszcze dosieję kawałek, tu będą rzeczy typu fasolka, jakiś tam fasolnik chiński mam, to nie wiem gdzie to posieję. Bo nie znam się na tego uprawie, ale jakieś takie, wiecie, takie ty, tego typu większe nasiona, co mają. Yy, warzywka, które mają większe nasiona, o tak. <laughs> No wiecie, fasolki właśnie głównie, nie wiem co tam jeszcze mam. Yy, co ja tam? Nie no, chyba jakieś zioła, takie rzeczy. Pewnie sałaty jakieś, jak mam nasiona, to wszystko będę tutaj upychał. Tu widzę, że całe dwie skrzynki udało mi się jakoś zasadzić. Ja myślałem, że kawałek w tym miejscu został pusty, ale z opóźnieniem wyrosły. Także ślicznie. A to może tam został kawałek pusty, widzę właśnie. Patrzcie. O, no. Tak, tutaj jest kawałek ten pusty. To mi się pomyliło. Ale myślę, że będzie ładna cebula.
Nie jest za gęsto. Nie będą ogromne, ale będą takie, jak mi tam potrzeba. Tutaj kurczę, no wszystko jest zamoczone przez deszcz. Coś tam używa, tam jeszcze widzicie rabarbar jest. <laughs> Tutaj beczkę trzeba napełniać już ze studni. No i co? Zabieram się stąd, bo leje i mi telefon cały zalało. Ja lekcję skończyłem, przyszedłem sobie do kurnika, no i tak zastanawiam się, co robić. Bo nie wiem, totalnie. Błoto trochę jest i słabo siać, bo nie wiem. To nie jest wygodna robota, tak to. Na suchej ziemi to fajnie, to znaczy wiecie, no takiej suchej, suchej. Jak to nazwać inaczej? O, słabo. Właśnie dzisiaj jest piątek, można by było sprzątać, no ale... Kurde. To jest niby takie jakieś... Kurde, nie widzicie. O, dość takie przesuso... Prze... Przesuszone to coś jest. A ściółka ich. Nie wiem, czy tutaj jest sens sprzątać. Może, nie wiem. Znaczy no, jakbym miał, wiecie, dokładać więcej, więcej, to raczej lepiej już od razu sprzątnąć. Bo i tak teraz nie trzeba grubych ściółek żadnych, bo ciepło jest. Także nie no, myślę, że jak już bym sprzątał, to bym, wiecie, sprzątał. Wszystko bym wywalić wolał, bo będzie, wiecie, tak one to czyste pomieszają z tym brudnym, to bez sensu. Ale jako iż nie ma błota jakiegoś tam syfu takiego wielkiego, to nie wiem, czy jest sens. U tych sprzątnę teraz. I znowu jesteśmy u kwoki, muszę iść włączyć inkubator. No myślę, że kwo, znaczy kwoczy na pewno, prawda, ale... A widzicie, jaka spokojna? Ale taka była dzika strasznie. Na wybiegu czy gdzieś. Wszystkie jajka ładnie mała pod sobą, mega gorąco. Jajeczka cieplutkie, także... Kwoczy. Aha, ale ja jestem mądry, wiecie? Nie dałem jej jedzenia. Nic, totalnie, tylko tego arbuza. Nawet wody nie ma, muszę jej dać. Ajajaj, powiem wam. Słaba sytuacja. Wyciągałem ściółkę, a on w miejscu, gdzie one tam śpią, był zadeptany przez nich. Już musiał wczoraj zdechnąć jakoś. Chociaż czy wczoraj? On jest, ma ten stężenie, raczej wam nie będę tego pokazywał, bo nie wiem, czy takie rzeczy można. Raczej można, ale <laughs> lepiej, żeby nie, nie każdy to widział. Kurczę. Ma stężenie tak, że to nie jest jakiś dawno temu padnięty, no ale jednak. Szkoda, no. Już drugi z nich. Bo no ostatnio jeden padł, co był chudy i tak dalej. A ten to nie wiem. Wiecie, możliwe, że to jest ten taki, który był mniejszy, to ja tak myślałem, że on może paść. Ale muszę przejrzeć te kurki. Tak, to był ten, który taki maluszek był. To znaczy, no dużo mniejszy od stada. A tutaj im słomą pościeliłem. Ale jeszcze jest za mało, także więcej doniosę. No jego śmierć raczej była kwestią czasu. Bo wiecie, no, jak ma taką jakąś wadę, że zatrzymany rozwój ma, no to wiadomo, że on nie pożyje długo.
Chociaż no są takie, które żyją dużo mniejsze. Słyszałem nieraz o takich właśnie kurkach, że jakaś malutka, tak dalej. Mimo że wiecie, nie jest miniaturką. Ach, kurczę. Trudno. Niestety nic nie zrobiłem. Miejmy nadzieję, że mu jest lepiej tam, gdzie jest teraz. <sighs> Dobra. No ale co samiczka? To i wariuje. Ale z tego miejsca pomyślałem o jednej rzeczy. Te kogutki mają teraz jakoś cztery miesiące. Nie wiem, czekajcie, one są dwudziestego pierwszego stycznia. Tak, dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego stycznia wykluły się. Dzisiaj mamy czternastego maja. Więc no będą miały, czekajcie, cztery miesiące. No ale to też jeden krótszy, drugi dłuższy. Tam trzeba, o patrzcie, kurka. <laughs> Jeszcze żyje trochę. Ale tu się ten węgiel zmył i tak dalej. W każdym razie ja sobie tam na internecie mam jakieś, wpisuję ile czasu minęło, wpisuję i tam są jakieś takie, no, stronki do przeliczania. I tam fajnie wychodzi, także no, trzeba te kogutki podtuczyć gdzieś tam w czerwcu, koniec czerwca. Zamiast tych kogutków bym poszedł w brojlery. No tylko nie wiem, czy w tamtym kurniku, tam gdzie one są, to chyba bym zrobił, chociaż wiecie co? Chyba mówiłem, że tak sobie podejmę ten, tak sobie mówiłem, że chyba bym zrobił, ale może lepiej zadaszyć tam. Tak wiecie, prowizorycznie, żeby tylko woda nie lała się. Zadaszyć to miejsce i tam wiem, brojlery wstawić, bo tak myślałem, że karzełki tam wstawię, ale... I to znaczy miałem dwa pomysły, że albo karzełki, albo y, karzełki kochiny, albo y, brojlery, ale właśnie może tam zadaszyć i zrobić więcej brojlerów. Bo w stodole to trochę niebezpiecznie, bo zaraz przyleci szczurek jakiś i może pozabijać. No zobaczymy, zobaczymy. Bella. Ale teraz odniosę się troszkę do pomysłu. Mianowicie chodzi o to, że o właśnie z takich cegieł jak to, nawet nie trzeba oczyszczać, yy, chciałbym zbudować, wiecie, jakieś takie palenisko, yy, żeby można było postawić garniec wielki jakiś, to znaczy wielki, no garnek zwykły. Narzucać ziemniaków, rozpalić i mamy dla brojlerków, czy tam dla kogutków, tutaj dla kurek nawet można dać. Niech sobie tam lekko podtyją. <laughs> To będzie dobry pomysł. Tylko muszę pomyśleć, gdzie by to zrobić, żeby nie, nie przeszkadzało. Bo to i tak będzie, wiecie, przenośne. Bo raczej na przykład może zrobić gdzieś o tutaj. Tak się zastanawiam. Gdzieś tutaj. No, gdzieś tu muszę zrobić, tylko że kurczę. Nie wiem w sumie, ale nie no, chyba o tutaj jakoś. Na przykład to tutaj rozkopać ten kawałek.
No, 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 no. Tak wiecie, żeby się... No ale nic się nie zapali, jak ja to cegłami. A może w tym miejscu rozkopię? No zobaczymy, spróbuję w tym miejscu rozkopać. Tak to teraz wygląda, jeszcze tylko... No tutaj dokończę tą warstwę, czyli jeden, dwa, cztery cegiełki. I jest ten, tutaj jest troszkę pogłębione. I zobaczymy, spróbujemy może odpalić, chociaż nie wiem, czy jest sens. <laughs> Ale w sumie czemu nie? Zobaczymy zaraz. Jak będzie... Czy no pewnie będzie padało, nie? Ale... Można w sumie próbować, tylko... Też muszę coś pomyśleć, wiecie, czy przykrywać to czymś, nie wiem, tam miski jakieś są na chwasty, czy te deseczki, jakieś tam sklejki dziwne. Albo ten... Folia jakaś, plandeka, nie wiem, ale plandeki to szkoda takiej dużej. A takie małe coś. <laughs> Nie wiem ile to może mieć, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt jakoś. Dobra. I mamy tak skończone, tak wygląda. <laughs> Bardzo profesjonalnie. Bez żadnego murowania, można w każdej chwili rozebrać, zobaczymy. Na pewno to tutaj nie będzie długo stało, to znaczy no, nie wiadomo ile te góry tutaj będą, bo to tak łatwo nie jest przewieźć. Już kiedyś takie było jakiś czas temu. Już w sumie to przed postawieniem tych szklarni moich, co są, też takie były. A tu kolejna ziemia przyjechała właśnie pod szklarnię. No i przyjechała glina i ten czarny torf odkwaszony. Czy jak to tak? Tak, odkwaszony. I właśnie, kurczę, teraz zalega to. I w sumie to też po części, bo też jest za dużo tego, a to strasznie pozarastało i się średnio nadaje. No ale dobra, spróbujemy. Zrobię jeszcze tutaj ruszt i spróbujemy odpalić może. Mam takie kratki, możecie zgadywać skąd są. <laughs> Myślałem, że mam ucięte i faktycznie znalazłem, są ucięte. Takie, że są równe, że bez tego badziewia wychodzącego. Ale one to są <laughs> mega długie, bo one były przeznaczone wstępnie tam przy tej furtce, jak się wchodzi na kurniki, że tak powiem. To tam, gdzie są po boku te sztachetki takie, tam właśnie miało być z tego podłużnego wstępnie zrobione, ale jak się okazało, że wystarczy materiału, to zrobiły, zostało zrobione tak i jest dobrze. No a właśnie, tutaj mam garnuszek, a tam mi zapierdziela szersze <laughs> nienormalnie. Także nie wiem, jakoś spróbuję go wyjąć, ale ja to nie przepadam za tymi bzykającymi szerszeniami, chrabąszczami, osami i innymi dziadostwami. <laughs> Jeszcze jako pszczoły, jako tako. O, wyleciał, a nie jest tam, widzę, chodzi. Patrzcie. Nawet widać, jaki wielki skurczybyk. Możliwe, że to ten sam w klatce siedział. Tutaj mam ten, ja wszedłem tam. Jak usłyszałem brzy-, brzycy, myślę, kurde, chrabąszcz czy co innego. Odwracam się tu szerszeń i o tu wypierdzieliłem, chciałem już rozrywać to. <laughs> Na szczęście się zmieściłem, kurde. Ja muszę tu wejść i to coś wyjąć, tego garnka. Skubany jak podleci. Dobra, nie podleciało nic. No, taki malutki garnek, ale zawsze coś.
Jakiegoś sensu nie widzę, bo chyba zaraz będzie lało, chociaż to tak będzie lało, to już jest od dawna. No ale w sumie to rozpalimy. Mamy trochę drewna, jakiś karton, zaraz pałkę sobie wezmę słomy, bo mi się nie chce iść po rozpałkę. Taką w kostkach, także o, nie wiem, czy to będzie dobre, bo z jakimś tym, no, e, lakierem, ale kiełbasek na tym nie smażę, to trudno, trochę zanieczyszczy mi środowisko. O, widzę, że mam w kropkach telefon, czyli pada deszcz. No i zaczyna padać. Dosłownie właśnie zatrzymałem. Kurczę, o, już leje. Dobra, chowam wszystko. Dobra, więc chyba nic ciekawszego wam nie nagram. Możecie napisać w komentarzu, co oznacza jakiś pojedynczy szerszeń, bo chyba to ten sam. Chyba że ich gdzieś więcej jest. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Co oznacza, jak taki szerszeń sobie zwiedza. Raz tu w szklarni, raz w klatce i tak dalej. Znaczy chyba szuka gniazda, ale co to taki pojedynczy? Może one... Bo wiecie, jestem ciekaw, muszę poczytać o tym. Czy one parami latają, czy w stadach jakichś. A więc tak jak mówiłem, chyba więcej wam nie nagram. Mój cel na weekend to sadzić pomidory, czy będę nagrywał, nic wam nie obiecuję. Będę chciał jak najbardziej. No zależy mi po prostu na czasie, bo wracam do szkoły na przyszły tydzień, także no, ponownie wam mówię, bo już mówiłem jakiś czas temu chyba. Na pewno mówiłem, także możecie yy, się spodziewać mniejszej ilości filmów, na pewno. Yy, wy oglądacie to dzisiaj, czyli w sobotę. W niedzielę, czyli jutro, nie gwarantuję wam filmu i w poniedziałek tak samo. Co dalej? Zobaczymy. Będę informował na grupce na Facebooku. Także dziękuję za obejrzenie. Zaglądajcie do Facebooka, a ja się zwijam, bo pada deszcz. To znaczy, no jeszcze nie pada, ale chyba, nie no, nie widzicie. Ale mam telefon już w kropkach. <laughs> Także kropi. Także z tego miejsca do następnego. Cześć. O, powiem wam nieźle. Pomyślałem sobie, że w wilgotną glebę bardzo dobrze będzie posiać yy, nasiona te właśnie większe typu fasolki, nie? Już sobie poszedłem z nasionami, a tutaj o, jasne jest niebo, ale patrzcie, poszły chmury, ale szybko poszły, tam są. No miejmy nadzieję, że mnie ominie. Dam wam znać jutro, znaczy no, w kolejnym filmie, ile zdołałem posiać tych <laughs> e, fasolek. No i ogólnie coś tego typu. Ty. Wziąłem tam fasolki, tam co miałem takie większe, miałem podzielone. Jedno opakowanie nasion takie, gdzie są różne nasiona. Dobra, biorę te, przyszedłem tylko wiecie, jajka wziąć, żeby, żeby nie zapomnieć. Do domu i zobaczymy, no. Miejmy nadzieję, że mnie nie złapie deszcz. Ale przed chwilą ładnie grzmiało i się błyskało.
O, zdążyłem. Wcale nic nie minęło. <laughs> Ale się nie błyska. No miejmy nadzieję, że zdążę. O, słyszycie? Długi grzmot. Stwierdziłem, że żeby nie było, że będziecie mieli mniej filmów, to w razie czego nagram wam filmik. Kolejny raz jak włączam inkubator. No zawsze to jest tam coś ciekawego. Zobaczymy, co włączę. Na razie, chociaż kurde, tak co włączę inkubator. Chyba włączę tylko po prostu silek jajka, żeby silka miała. Mhm, tak. I przepiórki po prostu oddzielnie i inne kurki. Później. Znaczy w poniedziałek, we wtorek pewnie. Muszę zamówić i koniec, kropka. <laughs> Do zobaczenia, bo przedłużam.